Gatunków tulipanów jest ponad sto pięćdziesiąt, a odmian kilka tysięcy i wciąż ich przybywa. Polskie gospodarstwa ogrodnicze dzięki dotacjom z Unii Europejskiej rozkwitają niczym wiosenne kwiaty. Co zrobić, by zbudować markę tego typu produktów i jak zabłysnąć na krajowym i zagranicznym rynku? Sprawdziliśmy podczas wizyty na Kujawach i Pomorzu. To jest program Agroszansa. Maria Sikorska, witam i zapraszam.
To siedziba ogrodniczej grupy producentów z gminy Dobrcz. Firma specjalizuje się w produkcji materiału wyjściowego roślin ozdobnych. W ofercie ma między innymi sadzonki oraz nasiona na przykład pelargonii, surfinii czy niecierpka. Sezon rabatowy już na finiszu. Wkrótce nadejdzie czas na sadzonki. Zakład rozkwita dzięki nowym inwestycjom. Od trzech lat grupa działa już w tym obiekcie, w którym wykorzystuje nowoczesne technologie.
Cały ten obiekt oraz maszyny, wszystko co tu się znajduje, powstało dzięki dofinansowaniu z Agencji Restrukturyzacji. Te trzy hektary to są tak naprawdę dwa hektary pod szkłem i hektar ciennika, który wykorzystujemy głównie pod byliny, ale przede wszystkim udało nam się dzięki tym funduszom zautomatyzować tą powierzchnię. Wszystkie roboty do, do pakowania, do rozstawiania roślin, jeżdżące stoły, no to jest naprawdę duży krok w przyszłość dla ogrodnictwa. Dzięki temu dofinansowaniu mogliśmy postawić taki obiekt, który pozwala na uprawianie różnorodnych gatunków. Głównym naszym rynkiem zbytu dla roślin rabatowych, dla poinsecji jest Polska oraz wschodnie kraje nadbałtyckie, ale dzięki możliwości rozszerzenia naszej oferty o byliny, które sprzedajemy w Polsce jak najbardziej, ale jest to gatunek, grupa roślin, z którą wyszliśmy tak naprawdę na całą Europę. Zaczynając od, od krajów tutaj najbliższych, czyli Niemcy, Holandia, tak, ale po jakieś cieplejsze Hiszpanie, Włochy, cała Skandynawia.
Grupa producencka planuje poszerzenie oferty. Zakładając własną hodowlę, stosuje tradycyjne techniki, na przykład krzyżowanie, a także najnowsze biotechnologiczne, służące do stworzenia nowych odmian.
Patrząc na dalszą możliwość rozwoju, myślimy o tym, żeby trzeci hektar, który jest tylko ciennikiem, możliwie szybko zaszklić, bo to nam da możliwość Uprawy roślin przez ca-, cały rok. No oczywiście jest bardzo dużo różnych robotów, ty robotów do wykorzystania przy pakowaniu, które na pewno mogłyby nam mocno ułatwić pracę. Niekoniecznie myślimy o powierzchni, bardziej o inwestycjach związanych z mechanizacją pracy.
By sprawdzić, jak można zwiększyć potencjał ogrodniczej grupy producenckiej z Trzęsacza, odwiedzili je eksperci Agroszansy. Doktor Alicja Tymoszuk, Katedra Roślin Ozdobnych i Warzywnych Wydziału Rolnictwa Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy. Kamil Kalemba, zastępca dyrektora oddziału regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Toruniu, ekonomista. Lucjan Nastała, projektant ogrodów i architekt krajobrazu. Specjaliści doradzili poszerzenie oferty grupy o byliny modne we współczesnych ogrodach. Ważne, by były odporne na długotrwały brak opadów. Istotna jest również nowa gama kolorów. Różnorodność jest teraz w cenie. Modne są na przykład żurawki oraz kampanule.
Pojawiają się nowe kolory, nowe liście i ludzie bardzo chętnie to kupują. Mam wielu znajomych, którzy kupują po jednej roślince, która jest, jakieś ma cudowne kolory, cudowne liście, na pewno inne niż sąsiedzi.
W celu dalszego rozwoju i zwiększenia swojej konkurencyjności na rynku polskim i zagranicznym, firma mogłaby rozbudować funkcjonujący już tutaj dział hodowli i hodować nowe odmiany bylin. Jeżeli nowe odmiany roślin zostałyby wprowadzone do sprzedaży, firma uzyskałaby do nich prawa autorskie, to wówczas mogłaby również czerpać zyski dodatkowo z opłat licencyjnych.
Grupa producentów może rozwijać hodowlę we współpracy z Uniwersytetem Technologiczno-Przyrodniczym w Bydgoszczy, gdzie funkcjonuje laboratorium zajmujące się genetyczną identyfikacją odmian, w tym także tak zwanymi markerami.
Takie markery molekularne są bardzo ważne. Dzięki nim jesteśmy w stanie zidentyfikować nową odmianę, zidentyfikować nowy genotyp. Także jeżeli istnieje podejrzenie o to, że ktoś nie uiszcza opłat licencyjnych, a namnaża odmianę, której właścicielem byłoby to przedsiębiorstwo, to możemy, stosując właśnie takie markery molekularne, udowodnić to, że ktoś bezprawnie namnaża tą roślinę i nie płaci opłat licencyjnych.
W poszerzeniu oferty grupy producenckiej mogą pomóc fundusze z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Grupa ogrodnicza producencka korzystała z pomocy do tej chwili dla grup producentów rolnych P R O F siedem trzynaście. W tej chwili okres pomocowy dla tej grupy się kończy. Otwiera nam się nowa perspektywa, nowy P R O F czternaście dwadzieścia i tutaj jest program z mojej, według mnie dosyć ciekawy, dotyczy on współpracy i z działań w związku z innowacyjnością.
Do programu tego mogą przystąpić dwa podmioty, które muszą utworzyć zespół operacyjny i ten zespół operacyjny może ubiegać się o środki pomocowe do dziesięciu milionów złotych, które będą pokrywały do stu procent kosztów poniesionych w związku ze swoją działalnością. Ta działalność będzie miała na celu wprowadzenie innowacji, innowacji produktowej albo innowacji procesowej.
By zwiększyć potencjał grupy, eksperci zalecili również poszerzenie działalności w zakresie tworzenia dekoracji florystycznych i pielęgnacji terenów zielonych.
Dopłaty z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich sprawiły, że walka o spełnianie marzeń przedsiębiorców rozwijających biznes na wsi nie okazała się przysłowiową walką z wiatrakami. Jak się okazuje, rynek można zawojować nawet w nietypowy sposób.
Połączenie średniowiecznego, wiernie odwzorowanego ekwipunku z całkiem współczesnym sportem, w którym wszystko podporządkowane jest jednemu celowi – skuteczności w walce. To tylko jedna z inscenizacji bitew członków Stowarzyszenia Walk Rycerskich. Takiego efektu w rekonstrukcji bitew z pewnością by nie było, gdyby nie unijne wsparcie, o które rycersko zawalczył Andrzej Żmuda-Trzebiatowski z gminy Kamień Krajeński. Za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa uzyskał fundusze na rozwój mikroprzedsiębiorstwa, które zajmuje się rekonstrukcjami bitew, pokazami sztuk walki i prowadzeniem historycznych imprez.
Pozyskane środki z dotacji pozwoliły nam na zakupienie sprzętu do transportu, pozwoliły nam również na wyposażenie grupy rycerzy oraz ubiorów i, i sprzętu do wypożyczalni, który możemy udostępniać osobom, które, dla których organizujemy pokazy, bądź też dla publiczności, która przychodzi na takie eventy.
Dotacje umożliwiły rozwój biznesu, a także powstanie nowych miejsc pracy. Stroje i zbroje dla rycerzy przygotowane. Teraz czas na kolejne wyzwania.
W naszych najbliższych planach mamy zamiar wziąć udział w Mistrzostwach Świata w walkach rycerskich w Hiszpanii.
W planach jest także już nie walka, ale ubieganie się o kolejne dotacje na rozwój mikroprzedsiębiorstwa w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. To Eldorado amatorów jazdy konnej w podgnieźnieńskiej wsi. Można tu aktywnie wypoczywać, odkrywać nowe pasje i doskonalić umiejętności jeździeckie. Wszystko pod czujnym okiem instruktora i zgodnie z zasadami bezpieczeństwa. To ważne, szczególnie na początku jeździeckiej kariery.
Właśnie dlatego powstał tu tak zwany lążownik. Bez tego obiektu pierwsze lekcje w siodle byłyby po prostu niemożliwe.
Bardzo poprawia bezpieczeństwo pracy, ponieważ jeśli nie mamy takich obiektów zamkniętych, praca na otwartym terenie często powoduje różne sytuacje stresowe i dla koni, i dla początkujących zawodników.
Budowę lążownika, a także wykończenie i wyposażenie stajni umożliwiły państwu Ławniczek fundusze pozyskane za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na założenie i rozwój mikroprzedsiębiorstwa. Unijne wsparcie pozwoliło właścicielom gospodarstwa nie tylko zdobycie źródła dochodu, ale także spełnienie życiowych marzeń.
Nasza wspólna pasja rodzinna, miłość do, do koni, nim tutaj osiedliśmy na wsi, mieszkaliśmy w Gnieźnie i już mieli, byliśmy właścicielami koni, korzystaliśmy z, ze stajni zaprzyjaźnionych osób i tam wynajmowaliśmy boksy, aż w końcu stwierdziliśmy, że nasze miejsce właśnie będzie tutaj. Znaleźliśmy ten uroczy kawałek ziemi.
Jest to do dwa i pół hektara, czyli na rolnictwo za mało, a na jakąś inną działalność teren idealny. I wraz z mężem i rodziną postanowiliśmy tutaj stworzyć małą stajnię, która umożliwia naukę jazdy konnej dla dzieci, czy, czy młodzieży, czy nawet dorosłych. W związku z tym, że dodatkowo jest tutaj przepiękny teren leśny, gdzie można sobie zrobić rajdy konne.
W przeciągu czterech lat jedna z Amazonek zdobyła, zdobyła licencję instruktora, jeżdżąc na naszych koniach, a moja córka, druga Amazonka, niebawem będzie stawała przed egzaminem. No i, i to są takie nasze małe sukcesy.
Dzięki nowym mikroprzedsiębiorstwom wzrasta konkurencyjność gospodarcza terenów wiejskich, na którą składa się nie tylko produkcja rolna, ale również turystyka, sektor usług, handel, rzemiosło i małe przedsiębiorstwa. Wieś obok swej tradycyjnej roli producenta żywności zyskuje na znaczeniu jako przestrzeń działalności gospodarczej niezwiązanej z rolnictwem. Impulsem do takich przemian stały się europejskie programy pomocowe. Dzięki tym realizowanym przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa powstało dotąd czterdzieści cztery tysiące nowych miejsc pracy.
Coraz więcej konsumentów poszukuje żywności wysokiej jakości, a tej przybywa. Nie tylko na masową skalę, ale także dzięki drobnym producentom i niemałemu wsparciu z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Przykładów na to jest sporo, choćby w północno-zachodniej części Polski.
O Lidii Ordysińskiej, rolniczce spod Szczecina, zrobiło się głośno kilka lat temu, gdy całą Polskę obiegła wieść, że wytwarzane przez nią ekologiczne sery kozie mają być serwowane w restauracji Parlamentu Europejskiego. Wyjątkowy smak przetworów z zachodniopomorskiej koziej fermy to zasługa starań rolniczki, z wykształcenia zootechniczki, ale także efekt dotacji uzyskanej za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na podniesienie jakości wytwarzanych tu ekologicznych produktów. Dzięki temu możliwa była rozbudowa tego budynku oraz mleczarni, a także zakup maszyn rolniczych. Bez tego, jak podkreśla rolniczka, kozi biznes trudno byłoby rozwinąć. Teraz serowarnia nigdy nie stoi pusta.
Wybór kóz jako hodowli nie był przypadkowy, ponieważ zdecydowałam się na nie pod względem właśnie jakości mleka i, i specyficznych środków, które są w tym mleku, które między innymi zmniejszają alergię.
W gospodarstwie w Wołczkowie jest sześćdziesiąt osiem kóz matek, z czego mleko daje trzydzieści. To przedstawicielki dwóch szwajcarskich ras, sanneńskiej i anglonubijskiej. Średnio w roku można od nich uzyskać aż tysiąc osiemset litrów mleka. Na przygotowane z niego przetwory jest zbyt. Tym bardziej, że Lidia Ordysińska opracowała własne, bardzo oryginalne sposoby wytwarzania sera koziego. Najważniejszym jego elementem jest używanie do zakwaszania mleka octu winnego zamiast podpuszczki. To ważne dla utrzymania powtarzalnej jakości produktu. Niektórzy klienci po produkty wytwarzane w Wołczkowie przyjeżdżają prosto do gospodarstwa. Ekologiczne serki i mleko kozie rozwożone są także do sklepów ekologicznych w Szczecinie.
Jest bardzo duże zainteresowanie, coraz większe wśród naszych klientów, czy to z powodu alergii pokarmowych na mleko krowie, czy też z powodu, że mleko kozie jest znacznie bardziej lekkostrawne i bardziej odżywcze, ma wiele właściwości leczniczych.
Dzięki wsparciu Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w ramach programu Uczestnictwo Rolników w systemach jakości żywności, słodki biznes na wysokim poziomie rozwinęła także pasieka rodziny Fujarskich z Pojezierza Drawskiego. Jest tu ponad sześćset rodzin pszczelich. I tak powstaje miód drahimski, nazywany złotem województwa zachodniopomorskiego, który znajduje się na ministerialnej liście produktów tradycyjnych.
Nasz miód zdecydowanie jest miodem wyjątkowym z tego względu, że jest pozyskiwany na bardzo wyjątkowym terenie, terenie wciąż czystym, zalesionym, pełnym jezior, dzikiej natury, wolnym od przemysłu ciężkiego. Tak więc nie mamy wprawdzie miodu, którego możemy nazwać ekologicznym, ale mamy miód, który jest na pewno bardzo miodem czystym, o wysokiej jakości, spełnia wysokie normy, normy nie tylko polskie, ale i wyższe normy unijne.
Miód ten jako pierwszy produkt z tego regionu został objęty unijną ochroną. Komisja Europejska zarejestrowała go w kategorii chronione oznaczenie geograficzne. Tym samym produkt znalazł się w pierwszej lidze Europy obok znanych marek win, mięs czy serów. Bez pomocy agencji nie byłoby to możliwe, podobnie jak kolejne inwestycje.
W związku z tym, że firma się rozwija, że produkujemy coraz więcej miodu, coraz więcej tego miodu sprzedajemy, rozpoczęliśmy reorganizację naszej firmy. Nasza firma się rozrasta. Aktualnie kończymy budowę nowej rozlewni miodu drachimskiego. Nowa inwestycja spełnia najwyższe wymagania Unii Europejskiej. Spełnia je po to, aby produkt, który jest tam konfekcjonowany, również zachował swoją wysoką jakość i wszystkie walory smakowe i zdrowotne.
W ciągu dekady Polska dorobiła się jednego z najnowocześniejszych w świecie przemysłu przetwórstwa żywności. Od dwa tysiące czwartego roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przekazała zakładom z tej branży około czterech miliardów złotych. Ten zmodernizowany, wyposażony w najnowsze technologie przemysł przeobraził z kolei polskie rolnictwo. By być konkurencyjnym i produkować dobre jakościowo towary, musiał zacząć egzekwować od swych dostawców, czyli rolników, dwie rzeczy. Wysoką jakość dostarczanych produktów oraz dużą skalę produkcji. Ta wzajemna zależność przyniosła obopólne korzyści. Polska stała się jednym z największych producentów żywności w Europie. Z roku na rok rośnie jej eksport. Według szacunków Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi sprzedaż polskich produktów rolno-spożywczych za granicę w ostatnich dziesięciu latach wzrosła pięciokrotnie. To jeden z najmłodszych mieszkańców ponad stuczterdziestohektarowego gospodarstwa państwa Wróbel-Chomicz z powiatu żarskiego. Jednak to nie jedyna oznaka tego, że to miejsce się rozwija. Specjalnością gospodarstwa jest chów ponad dwustu pięćdziesięciu sztuk bydła mlecznego i mięsnego, a także produkcja roślinna. Pracy sporo, a tę ułatwiają nowoczesne maszyny. Wsparcie na modernizację gospodarstwa, prawie trzysta tysięcy złotych, państwo Wróbel-Chomicz uzyskali z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Maszyny po prostu musieliśmy zakupić, zmienić sprzęt ze starego na, na nowy. Za, za du- dużo było wkładane pieniążków w naprawę starych maszyn. Maszyny już były wyeksploatowane i po prostu zdecydowaliśmy się na zakup nowego sprzętu.
Zakupiliśmy maszyny rolnicze, ciągnik, który był nam niezbędny w gospodarstwie, do tego ładowacz czołowy, rozrzutnik obornika, ponadto jeszcze była prasa, kosiarka dy- dyskowa. Nikt nas nie musiał namawiać, bo my zawsze chcieliśmy skorzystać z takiego dofinansowania z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, z tego względu, że jako takie gospodarstwo, które jest jednopokoleniowe, No nie byłoby nas stać na, na zakup jakichkolwiek takich maszyn. Wiadomo, że to już by się ograniczało i w czasie, a że no wszystko idzie postępowo do przodu, żeby dorównać już, mówię, naszym sąsiadom, no to musieliśmy skorzystać z tego. No jesteśmy zadowoleni.
Gospodarstwo się rozwija, szykuje się także następca, a właściwie następczyni, która ma nowe pomysły na zwiększenie jego potencjału.
Jestem osobą, która skorzystała z wsparcia ułatwiania startu młodym rolnikom. Poszłam na ogrodnictwo, mam specjalizację kształtowania terenów zieleni. Chciałam się zająć projektowaniem ogrodów, no i florystyką. Zamierzam jeszcze iść do, do Krakowa na studia podyplomowe florystyczne.
Dotacje uzyskane przez mieszkańców terenów wiejskich z pomocą Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa sprawiły, że polska wieś odmłodniała. Według badań Eurostatu średni wiek polskiego rolnika jest najniższy w Unii Europejskiej. Zmiana pokoleniowa ruszyła, gdy w dwa tysiące czwartym roku uruchomiono europejskie fundusze przeznaczone na ułatwienie startu młodym rolnikom, a także wsparcie rolników w wieku przedemerytalnym, którzy w zamian za rentę strukturalną przekazali swoje gospodarstwa młodszym następcom. W efekcie powstało około dwudziestu trzech tysięcy nowych gospodarstw prowadzonych przez młodych, dobrze wykształconych i przygotowanych do zawodu rolników.
W Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa trwa przyjmowanie wniosków o przyznanie płatności bezpośrednich za dwa tysiące czternasty rok.
Oprócz dopłat bezpośrednich rolnicy mogą ubiegać się również o wsparcie O N W, płatności rolno-środowiskowe oraz o wypłatę pomocy na zalesianie gruntów rolnych oraz gruntów innych niż rolne w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
Bardzo pomocne są te dopłaty.
Kto nie złoży wniosku w agencji osobiście, będzie mógł tego dokonać drogą elektroniczną przez internet lub wysłać go pocztową przesyłką rejestrowaną. Płatności bezpośrednie, jak przyznają rolnicy, są dla nich na wagę złota.
Jesteśmy w warunkach unijnych i musimy mieć równe warunki konkurowania nie tylko między sobą, ale z gospodarstwami w innych krajach. Jeśli ten system dopłat funkcjonuje w tych, w tych państwach, które są znacząco rolnicze w Europie, my nie możemy rezygnować z dopłat, dlatego że bylibyśmy na straconych pozycjach, mielibyśmy gorsze warunki konkurencji, gorsze warunki rozwoju. To jest niezbędne.
Dopłaty dla rolników są bardzo ważne i uważam, że stanowią około osiemdziesiąt procent dochodu czystego rolnika, czyli są najważniejszym udziałem w dochodach rolnika, jakie mogą być.
Rolnicy, którzy złożą wnioski o przyznanie dopłat bezpośrednich do piętnastego maja, mogą liczyć na otrzymanie tych płatności w pełnej wysokości. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa ma niemal trzy i pół miliarda euro.
Szacunkowa maksymalna stawka jednolitej płatności obszarowej w dwa tysiące czternastym roku wyniesie ponad dwieście dziewiętnaście euro na hektar. Szczegóły zasad przyjmowania wniosków o przyznanie dopłat bezpośrednich za rok dwa tysiące czternasty można znaleźć na stronie internetowej agencji. Od początku swojego istnienia Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przekazała na rozwój wsi i obszarów wiejskich oraz wsparcie sektora rolno-spożywczego i rybackiego około dwieście jeden miliardów złotych.
Na tym kończymy Agroszansę. Przypominam, że czekamy na Państwa zgłoszenia o ciekawych inicjatywach z terenów wiejskich. Ja się już z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze.